Siema, siema, witam na kanale Gramatek, ja jestem Matek. Dzisiaj zrobimy sobie tutorial po cichu, czyli będziemy się po prostu zakradać, nie w-, będziemy wszczynać alarmu. Uda nam się obezwładnić tutaj, e, tych strażaków, okraść jubilera, wynieść to, co, e, tylko uda nam się zgarnąć i uciec jak najszybciej.
Welcome to Rockay City, the city of amusement and leisure. All that aside, we have a job to accomplish. Shall we proceed? Our goal today is to obtain items of high value from this jewelry store. As your first mission under my command, there is no room for improvisation.
Musimy okraść tutaj sklep jubilerski.
Three of you take position by the main entrance.
Trzech naszych
One of you will slip around to the back of the shop.
zostaje z przodu, a jeden z nas wkradnie się od tyłu, czyli wypada na to, że ja będę musiał się tutaj wkraść.
The path is not clear, so you must find your way through.
Niestety nie ma tutaj takiego łatwego dostępu, więc musimy sobie znaleźć tutaj drogę. Wystarczy, że schylimy się pod siatką, spacja, wskoczymy na górę i jak widzicie, już tutaj pokazał się napis Entering Private Area, czyli jest tutaj prywatny tutaj, e, dziedziniec, gdzie mogą nas tutaj
The backyard is occupied. You must handle any civilians. Assert a threat of violence and they will become biddable. Avoid problems by restraining them with zip ties.
mogą nas tutaj ludzie dostrzec.
Perform this task with ease.
Nasara nam tutaj podpowiada, abyśmy tutaj wzięli, obezwładnili cywilów. Tak jak tutaj na demku widzicie, kazać im się położyć, a potem związać im ręce, jeden i drugi. Będzie to nietrudne do zrobienia.
On your knees. Hands up.
Wystarczy wcisnąć E, podejdziemy do jednego, F,
Stop moving around, fuckface.
One civilian restrained. Disable the security camera.
drugi F, cyk.
Your weapon, conceal it.
I są już ten. I już są, e, już są tutaj schowani. No dobra. Następna akcja, jak widzicie, tutaj jest wejście i mamy siedemnaście metrów przed sobą kamerkę. Jak wejdziemy w obiektyw, no to kamera nas zobaczy, więc żeby nas tutaj kamerka nie zobaczyła, trzeba ją obejść szybciutko dookoła.
Do you not know how to disable a camera? Hmm, disappointing. Break it.
Trzeba podejść i ją po prostu rozwalić.
Yet remain unseen.
Używamy V. Używamy V. No.
Destroyed the camera.
Dobra, rozwalone jest.
Now to the back door of the shop. Make your way inside.
Teraz musimy otworzyć drzwi za pomocą wytrycha.
Disabling the cameras is a risk. Be cautious. Proceed with caution. You are drawing attention.
Shh, baby's sleeping.
Podejdźmy sobie pomalutku do drzwi, żeby nie nahałasować. Wystarczy taki ruch myszką. Bynajmniej,
Doors can be lockpicked in stealth.
Unlocked.
bynajmniej ja gram na komputerze, więc Więc tą myszką trzeba sobie na boki poruszać. Jak widzicie, mamy tutaj strażnika, więc podkradniemy się do niego i każemy mu na kolana. I również trzeba będzie go tutaj obezwładnić.
So, sir, that's why I think I deserve a raise.
Down on your knees.
O, jak szybko żeś się gościu położył.
You like it tied up?
Search the guard for a keycard.
Dobra. Strażak ma kartę dostępu, więc ją sobie weźmiemy.
You can pick the lock to the control room door. However, a keycard would be faster.
Można kartą otworzyć drzwi.
In the security room, access the terminal and disconnect all cameras.
Aha, dobra, tutaj nikogo nie było.
Everybody down or I put your asses down.
Więc możemy wyłączyć sobie kamerkę. Przytrzymując F.
That's a dead camera.
Good. You are well prepared for a swift and clean undertaking.
Kamera jest już wyłączona.
The purpose of your crew is to ease the burden.
A teraz możemy za pomocą tabulatora przełączyć się na innego naszego crew membera.
The front door. It's time to begin. Breach the main entrance to the store.
Otwora, otworzymy sobie za pomocą wytrychu drzwi. Cyk. I wpadamy do środka.
Done and open.
Good. You have made your way inside one of Rockay City's most glamorous jewelry stores.
Teraz już weszliśmy do sklepu.
Assemble everyone inside.
Możemy sobie spokojnie wszystkich tutaj zawołać.
Fall. Now.
Now secure the jewelry.
I niech wchodzą do środka i okradają. Za pomocą V zbijamy szybę i kradniemy.
Now.
V zbijamy szybę i kradniemy. Co tutaj tylko nam podejdzie pod rękę.
This is a test of your skill. Whatever you can quickly gather is sufficient. Status.
Got how?
A, tutaj można też otworzyć.
Lead the escape. Call everyone to follow you.
Otworzyć tutaj zamek ręcznie, ale uważam, że to nie jest zbyt dobre.
Real smooth.
I taka jeszcze dodatkowa porada. Jak wciśniemy G, to wyrzucimy torby i już chłopaki tam sobie je pozbierają. Będzie po prostu nam łatwiej, szybciej przede wszystkim. My się zajmiemy tutaj kradzieżą, a oni wrócą, zabiorą te torby i zaniosą do ciężarówki.
I believe she has had a fall.
Jak widzicie, torba już zniknęła.
Excellent. Now load in and move out.
Got a bag.
Nie jest to jakieś super trudne. Trzeba po prostu w miarę umiejętnie podkradać.
Six bag.
Tu już wszystko okradzione. Dobra, jeszcze trochę nam zostało.
Got one.
Jeszcze trochę biżuterii, tam już niech biegają z pojedynczymi torbami. Czy coś jeszcze jest tu? Jeszcze mamy.
Jeszcze jedna gablota.
Got this.
Ten tu okrada.
One here.
Tu już nic nie ma, wszystko pokradli. Tu też z tego co widzę jest. Dobra, będzie można się zabijać w takim razie. Wszystko pierdzielone. W takim razie czekamy, aż doniosą wszystkie torby, wszyscy są. No i można spadać.
Anybody want some crawdaddy and hush puppies after this shit?
Nie jest to trudne, wystarczy tylko trochę pomyśleć. Jak widzicie, samouczek sam pokazuje, jak coś zrobić, kiedy, w którym momencie. Warto jest poćwiczyć tutaj. Ja tymczasem zapraszam Was do łapeczek w górę i do subskrypcji kanału. Zapraszam Was na moje inne materiały i inne poradniki, jak przechodzi tutaj Crime Boss Rockay City. Trzymajcie się i do zobaczenia do następnego odcinka. Pa, pa!